Witam już w odcinku szóstym, tak, i przejdźmy do eliminacji. Przegrała drużyna po prawo, ci filmowcy. I to poszło w miarę tak. Strzelec nie dostał nawet jednego głosu. Jak on zrobił najwięcej złego z naszej trójki? No, niby tak, ale dobra. Także tak, wy dostaliście oczywiście po głosie, obydwaj, więc trzeba zrobić tiebreaker. Ty odpadniesz, jeżeli wpadnie od 1 do 3, ty jeżeli od 4 do 6, boom. To był gówniany rzut, ale wypadło 6, więc krok odpadasz. Okej. A chcesz zobaczyć magiczną sztuczkę? Nie. Dobra, abracadabra i nie ma mnie. Wiesz, że to jest gówno. Nie widzisz mnie. No teraz to nie. Taka mała ciekawostka, to pierwszy raz, gdy odpada nie to, na co głosował Gryzak. Tak po prostu. A więc jesteśmy już w finałowej piątce, więc no, zostawmy te drużyny na ostatni raz. A ja nie mogę tak przypadkiem może przejść tu? No niby możesz, ale tak to jest nierówno, bo jest 1 na 4. A to się naprawi. Ała. No, teraz jest źle, no. A niech będzie, przejdę do zadania. No, a znowu z nim jestem? O, cześć, rekin. Dobra, widać mnie, więc dzisiaj zadanie jest detektywistyczne, czyli po prostu musicie odkryć, kto jest tym złym. No po prostu tu mamy trupa, to jest rekwizyt. Nie kropnąłem własnego wujka. I to jest jeden z naszych aktorów, ale uznajmy, że on jest medykiem. Nie stać nas na wzięcie tutaj prawdziwego medyka. I on ma informacje o tym, co się tutaj stało. I mamy naszych podejrzanych i świadków, czyli śmieciarkę, psa, Menela i jego sąsiada. I musicie odkryć, który z nich to zrobił, więc zrobię tak, że pierwsza idzie drużyna ta z większą ilością osób, a potem pójdzie ta druga drużyna i na końcu, gdy obydwie drużyny skończą, damy im jakieś 5 minut, podadzą, kto według nich jest tym złym. I jeżeli trafią, są bezpieczni. A tak najwyżej będzie dogrywka. Oraz jeszcze obydwie drużyny mają raz możliwość użycia wykrywacza kłamstw, więc mogą to sprawdzić, ale żeby nie było pytania, czy zabiłeś i wykrywacz kłamstw, proszę nie róbcie tego. Więc możemy zaczynać. Dobrze, więc musimy z nimi po prostu pogadać. To chodźmy, zacznijmy od lewej. Więc kto gada pierwszy? No wiesz, nie mam za dużego wyboru. Dobra, ja już pogadam w wałkunie. No, co się stało? On nie żyje. Tyle to ja wiem, ale no daj jakieś szczegóły, nie chcę mi się pytać. On został Pobity maczetą. Aha. No, powiedzmy, że zginął od niej, okej. Aha, no i jakieś szczegóły? Nie, pogadajcie sobie z nimi. To mi żeś bardzo pomógł. To idź teraz. To teraz musimy pogadać z nimi. Okej. Panie śmieciarka, co widziałeś? Nie wiem, w pracy byłem. A. Wiesz co, chyba z tego nic nie wyjdzie tak naprawdę. To są w ogóle aktorzy, to są po prostu losowe postacie. Z czego to jest jedna normalna postać stąd. To jest pies, to jest śmieciarka i menel. Ja naprawdę nie widzę szans w tym. Jak mnie nazwałeś? Ale że co? Dedukcja nie jest moją mocną stroną, ale coś zróbmy, więc zapalmy światło. O. Teraz jest ładniej. Więc jaki masz pomysł, Berp? Żałuję, że na ciebie się spojrzałem. Więc to jest ofiara? Ej, to jest w sumie proste. No bo on jest zielony. On niby też jest zielony, ale to nie to samo. To musiał być on, bo są tego samego koloru. Ale wiesz, że to chyba nie o to chodzi. On jest tylko psem. No tak, ale on jest zielony. Więc to pewnie jest on. Jesteś po prostu rasistą. Czekaj, gadający pies? Gadający rekin? No niby racja, tak, no. Ale czemu ty gadasz? A co, nie mogę? Co, myślisz, że to dziwne, że pies gada? Nie wiem, gadające psy są dziwne. Nie, no nie bój się, nie mam żadnego burdelu w piwnicy, nie muszę się o to martwić. To normalnie takie rzeczy gada. A w ogóle wiesz, że w tym zadaniu chodzi, żebyś gadał z nimi, bo to są jakby aktorzy. Fajny aktor spod żabki. Okej, więc Berp, jaki masz pomysł? Ale nie jedz trup. Dobrze, nie dajcie mu się ruszyć, niech stoi w kącie. Dobra, panie śmieciarka, co wiesz? No, ja go znalazłem, ja sobie po prostu rano pracowałem. Chciałem wziąć śmieci i on był w tych śmieciach. Aha, to... A ty mógłbyś go zadźgać tą łopatą. Ty w ogóle używasz mózgu? Mów prawdę, bo zawsze mogę strzelić. Co ja ci mam do tego dopowiedzieć? Ja go po prostu znalazłem i wykonuję swoją pracę, więc się wal, gnoju. Ja nie będę kłócił się z debilami. Teraz pies. Dobra, nie będę gadał z psem. O tak. Z nim chyba można jakoś pogadać.
Więc co wiesz? W jakim sensie? No, oczywiście są sprawą. Czy znasz swojego sąsiada? W sumie to wiem, że on mieszka obok mnie. Tak, kontynuuj. Był zielony. Bardzo dobrze. Ma dwa oczy. Bardziej precyzyjnie. Dwa białe oczy. No kurna! Chcesz tą kulę naprawdę? Mogę ci zawsze strzelić. A ty się tutaj nie wsuwaj. No, to powiesz coś więcej? W sumie to tak za dobrze go nie znam. Nawet cukru od niego nie pożyczyłem. Ale wiem, że wczoraj wieczorem gdzieś wyjeżdżał, a został odnaleziony rano. Gdzieś wyjeżdżał, okej, to. Ale wiesz dokładnie gdzie? No, chyba nie na ryby. Niech będzie. A z kim tu mogę pogadać? O, dobra. Pomarańczowy. Co widziałeś? Nie wiem, ja nic nie pamiętam. Aha, no ale tak naprawdę nic nie widziałeś? Nie, nie, nie. A, rozumiem, czekaj. Mam jakieś drobne. O. No, to co widziałeś? Także tak. Wczoraj rano on gdzieś jechał samochodem, no i. Aha. A. Masz. No i się zatrzymał. No kurna. Przy takiej jakby stacji benzynowej, co nie? No. No kurna. Ała. No weź, no już drobnych nie mam, no. Trudno. A, może wypłacę jakiś z bankomatu. Dawaj. O, nawet coś wyciągnąłem, więc kontynuuj. No i się zatrzymał. I zatankował i pojechał. To jest wszystko, co wiedziałeś? Tak. No chyba, że dasz więcej. Nie dam więcej, ale nie po oczach z tym światłem. Dobra, będę szczery, to mi się bardzo będzie gada, to nie jest z nimi. Mrożonka, twoja kolej. No, a w ogóle chciałeś coś pogadać ze mną. Tak, no bo ja w sumie chciałem zrozumieć jedną rzecz. Po co my tutaj jesteśmy? No, żeby wygrać. Z jakiegoś powodu się tutaj zapisałeś. Właśnie się tu nie zapisywałem, ten drugi mnie tu zapisał. Okej. A dlaczego tutaj się zapisałeś? To trochę dziwna historia. No i co teraz? Ja mam tutaj nic do roboty. No nie, ale twierdziłeś, że ty jakby masz jakby psychę do wszystkiego, więc. No i co chcesz? Nie masz psychy stąd skoczyć. No wiesz co? Myślisz, że ja nie mam? To patrz.
Wracaj, o. I teraz dobrze. No, mogę się dowiedzieć, po co ty skakałeś stamtąd? Bo mam psychę. Aha, trochę bez sensu. A w ogóle wiesz co? Organizuję taki, jakby, nazwijmy to turniejem. Chciałbyś dołączyć? To jest bez sensu. No, właśnie. To jest po prostu gra w pietruszkę. Próbowałem i gówno wygrałem. Ale to nieważne, bo... A, wiesz co? Pewnie nie masz psych nawet dołączyć, bo wiesz, że nie wygrasz. A, jesteś pewny? Jesteś pewny? No i to jest cała ta historia, choć w sumie... Ej, ty masz rację. Dołączanie tutaj było trochę bez sensu. Szczególnie, że nawet nam nagrody nie podał. To jest w ogóle bez sensu. No, też o tym właśnie pomyślałem, więc... No. No to... Kurde, nie chcę przerąbać tego zadania, ale... Musimy coś zrobić, nie wiem, dobra. Pójdźmy się do niego upomnieć. A mrożonka pogadaj z nimi, okej? No dobra, może za dużego kuksańca dostałeś. Nie, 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 to jest bez sensu. Nie chce mi się. Nie dość, że z nimi ugadać coś, to jest naprawdę problem. To nie, to po prostu nie idzie. A poza tym, ty się do niczego nie nadajesz, ty nic nie robisz. No a tak naprawdę to już nasz koniec. Mnie kostka nie przeprowadzi do finału, a ty odpadniesz przy pierwszej lepszej okazji, więc... Nie mam żadnej przyszłości przeciwko tamtej trójce. Ty no, rekin, przesadzasz. Nie z takiej dupy nie już udało nam się wyjść nieraz. Ale co ty masz na myśli? No nie pamiętasz? Pierwszy odcinek zwaliłeś totalnie. Dobra, nie zwalaj na mnie. No ale to nie ty odpadłeś i w sumie nawet głosu nie dostałeś. A w drugim odcinku to ty wszystko zrobiłeś i w trzecim dostaliśmy po dupie, ale razem, więc nie możemy się poddawać. A czemu ty teraz nagle zacząłeś gadać, a nie wszystko zżerać? A czekaj. O, maczeta. No, wiesz co, zjedz ją nawet. No, ale póki jesteśmy razem, musimy dać radę. Co z tego, że dostałeś głos, jak... Trudno, no jak teraz się nie weźmiesz, to wylecisz, to jest proste. No, w sumie tak. No, z jakiegoś powodu tutaj dołączyłeś. No tak, dołączyłem tutaj. Ej, takie pytanie do was, wy się nie nudzicie w ogóle? Nie, no gdzie tam? No czasami może trochę, ale poza tym jest w porządku. Nie wiem, mi się to tak nudzi. Jakby jesteśmy piratami, ja się czuję, jakby to był jakiś po prostu marny cosplay, więc się tak po prostu pytam. Nie wiem, tak, choć ten cosplay tak naprawdę dotyczy tylko ciebie, bo ja jestem piracką skrzynią, a on jest dosłownie czaszką, więc no. No dobra, dobra, nie wiem. Pójdę może gdzieś. O, co to jest? JZ? Muszę to skleić. O, co to jest? Ej, to jest jakaś ulotka. To jest jakieś zaproszenie.
Co? Można wygrać to, co się zechce? Nagroda może być wszystkim. Przecież to jest prześwietne. Musimy tam iść. Za moich czasów. Zamknij się. No to nie wiem, idziesz za mną left. Niby mógłbym, ale... O, to będzie dobra kuchnia karaibska. No dobra, nie musisz ze mną iść, więc pójdę samemu. No bo jeżeli możemy wygrać dosłownie wszystko, a jakbyśmy poszli w dwójkę, to mamy większe szanse. Wygrać wszystko? Większa kuchnia karaibska? Dobra, muszę za nim iść. Tak, no właśnie, zapisałem się tutaj. Ble, ble, ta maczeta mi śmierdzi taką tandetą. To... Chyba, wiesz co, coś przeczuwam. W sensie? Może w końcu dokończę tą serię. O, witaj kolego. O, bajka? Nie, żadna bajka. Czego? Bo to jest taka jedna sprawa, bo ty jesteś hostem, a tak naprawdę chyba nie ustaliliśmy, czym będzie nagroda. A, nagroda. W sumie, skoro to jest drugi sezon. Jaki drugi sezon? A nie, nieważne. To coś dziwny jest ten gość. No, nie chcę mi dać bajek. Żadna bajka. Dobra, wiesz co? To może będzie nagrodą to, co chcecie. Przecież w sumie zróbmy coś w stylu życzenia. To będzie bardzo oryginalny pomysł. Tak, wcale nie to, że go podkradłem. Okej. Jak masz na myśli życzenie? No, że to co zechcesz, no. Muszę ci coś dopowiedzieć? No okej. Tak w ogóle wiecie, że wam zostały z jakieś 2 minuty zadania? A, kurde, wchodźmy. No, wróciliśmy, więc co znalazłeś? Nawet się nie odezwie, burak jeden. Czekaj, on chyba coś wie, no. Znalazłeś coś? Czekaj. Tu brakuje czegoś, elementu. To oznacza, że to musiała być jakaś rana kuta, w sensie musiało to być coś ostrego, co nie? Wow. No i spójrz na nich. To nie może być on, bo łopata byłaby za słaba. A poza tym, nawet jeżeli łopata byłaby wystarczająco silna, to musiałby to przytrzymać. Wow, brawo. Tak patrz, to włożył sobie do gęby. Tak, gluty będę jadł. Dobra, pies mógłby go ugryźć. On też mógłby go ugryźć. I ja mu nie ufam. No, więc on nam pomógł wykluczyć jednego. No tak, wykluczyłem tego, który był najbardziej pewny, że to nie będzie on, więc brawo, jesteś useless.
No więc zostałem naprawdę już pewnie niecałe te 2 minuty. Więc kogo wykluczamy? Wystarczy, że pogadamy, ale chyba z pieskiem nie pogadamy. Chcesz pogadać? Nie, nie, nie. Nie no, z dziećmi tak chętnie. Czekaj, co? A, nieważne. Nie, ja po prostu sobie biegałem tak przy oknie i zobaczyłem coś dosyć dziwnego. W sensie? Jakby... Nie pamiętam, kto to był, ale tak naprawdę tak bardziej go nie widziałem. Ale ktoś przechodził przy śmietniku i coś dudnęło. W sensie? Dudnęło to ci coś w dupie. Dasz mi dokończyć? Nie, nie wierzę w to, że kiedyś bym gadał z psem. Nie, nie wytrzymam z wami. No, ale coś zadudniło w tym śmietniku. Więc poszedłem powąchać, ale śmierdziało glutem. Więc zostawiłem to i no. A o której to było? Oj, to było gdzieś troszkę przed północą, że jakoś podszedłem o północ do ten śmietnik. Okej, tam w sumie wyklucza co nieco. Więc pies by nam nie dawał chyba czegoś tak pięknego, więc wykluczmy też jego. Więc zostali oni. Sąsiad i on. Tylko że od niego tam się niczego w sumie nie dowiemy. Więc albo strzelamy, albo użyjmy wykrywacza kłamstw. Dobra, więc zadajmy jakieś im dobre pytanie. Czy wiesz, kto go zabił? Oczywiście użyłem tego wykrywacza kłamstw, więc pan aktor by wiedział. Chyba tak. Okej, tam bardzo dużo da. Ty chyba sobie nie zdajesz sprawy, że <laughs> oni wszyscy wiedzą, kto zabił, bo są aktorami. A. Powiem tak, ta maczeta waliła taką tandetą, że na pewno nie ona mogła być przedmiotem zbrodni. No ale to nie była ustawka. Uwierz mi, wiem, co mówię. Ja jestem naprawdę dobrym detektywem i wiem, że prawie nikt tego by nie chciał dotknąć ani się do tego przyznać. Okej. Więc co dalej? Po pierwsze mam wykrywacz kłamstw. Po drugie, skoro jest powiedziane, że to była maczeta, to nie była maczeta, to oznacza jedną rzecz, że to i tak musiała być jakaś ostra broń. Więc patrząc na nich, wystarczy pomyśleć. Pies ma zęby. On ma jedną rękę i jest jeszcze sąsiad. O, zakurzony. Więc wykluczamy jego.
Pokaż ząbki. To niby mógł być on, ale wtedy ugryzienie musiało być naprawdę koślawe. I pamiętaj, możemy użyć po prostu wykrywacza kłamstw. Więc użyjmy go na nim. Hej, gościu, czy wcześniej gadając z moim kolegą Rekinem kłamałeś? Ech, no dobra, nie, nie kłamałem. No widzisz, więc on by nie gadał takiej absurdalnej historii. To oznacza, że on jest niewinny. Więc wykluczam jego, zostaje nam 50-50. Ale pracowałem raz z takim pewnym świetnym gościem, nazywał się Jacek. I on naprawdę miał swoje świetne pomysły. I udowodnił mi, że trzeba myśleć na inne wymiary. Więc wiem, kto to tak naprawdę zrobił. Aha. Ej, no ta latarka to genialny pomysł, więc dobra. Pierwsza będzie ta większa drużyna i powiedzcie, co ustaliliście. Wybierzcie kogoś, żeby coś zaprezentował. No, niebieski, przyda się do czegoś. Ale ty wiesz, że on. No co on? Ała. Okej, zostałeś wybrany nie na prezydenta, ale zaprezentuj to, co dowiedziała się twoja drużyna. W skrócie, to nie był on. To nie był pies, bo jest psem. Więc dobra, gówno wiemy, nie wiem. Dobra, wiesz co, to pewnie był sąsiad, jakby nie mam dobrego pomysłu. Tak naprawdę to jest dobra odpowiedź. Czekaj, tak na serio? No tak, to jest dobra odpowiedź. Widzicie? I strzeliłem to. No więc teraz niech przyjdzie tutaj druga drużyna. Dobrze, kto od was prezentuje? To ja może ja pójdę? Nie, rekin. Moja kolej, ale masz wąsa dowalonego. Dobra, przejdźmy do rzeczy. No, to po prostu wskaż. Tu nie ma co wskazywać. To jest cała historia. A więc dobrze, jak wiemy, pan Torc jest naprawdę bogaczem. Ale wiesz, że to jest tak naprawdę tylko aktor. Nie, to dowiesz się zaraz. On jest naprawdę bogaczem. Więc postanowił wyjść z swojego bogatego domu i przejechać się samochodem, bo bądźmy szczerzy, on jest bogaty i lubi się po prostu flexować. Tak jak już powiedziałem, Torc naprawdę lubił się flexować, więc jeździł po mieście jak głupi. Ale odkrył, że brakuje mu trochę paliwa, więc musiał podjechać na stację, zanim wróci do domu.
Więc postanowił sobie zatankować fajnego niby po prostu paliwa. No, tankuj mi trochę szybciej tą kroplówkę. Ale on wtedy nie wiedział, że podgląda go od tyłu on. I teraz przejdźmy dalej. Potem ten pomarańczowy gagatek poinformował pana śmieciarkę, że on już skończył i że on się może brać do roboty. No, w końcu skończyłem tą swoją no to tankowanie i swoją jazdę, więc możemy wracać. Dobra, tutaj zostanie, ja za nim pojadę. I tak oto figle się kontynuowały. Następnie pan Torc dojechał, ale nie wiedział, że czeka go coś nieprzyjemnego. Zaparkował swój samochód, ale już się zaczynało. Możesz włazić szybciej. No, możesz mieć większy otwór w dupie? I wtedy on nie wiedział, co go jeszcze czeka. No, samochodziku trochę wolno jechać w tą stronę, ale trudno. Czego chcesz, kundlu? O nie, zostaw mnie, ha. Ja mam glutowe ręce, się ciebie nie boję, mogę się spiąć. Ale nie wiedział, że na górze też coś na niego czeka. Nasz Tors uciekł naprawdę wysoko, ale nie wiedział, że coś niemiłego go czeka. A i w ogóle nie chcę używać już tej latarki. Dobra, co mnie pies nie dorwie. No, żegnaj sąsiedzie. Nasz biedny Torc zaliczył upadek. Do tego mieliśmy doprowadzić? Chyba ta. Ale on miał nie być żywy, więc ktoś musi sprawdzić. Dobra, ja to sprawdzę. Ty, on jakimś cudem jeszcze żyje. To co my teraz zrobimy? Dobra. I tak tych pieniędzy potrzebujemy, a jest chyba sposób, żeby je sobie podwoić. Ja mam kopię tego gościa akurat, więc po prostu zajmę się nią, obetnę jej kończyny, ją podłożę, a wy jego macie wynieść. I oto jest cała historia. Co ty żeś mi właściwie żeś powiedział? To była jedna z najgłupszych historii, jakie słyszałem. No, w sumie on ma rację, Werb. No, akurat muszę się z nim zgodzić. Możesz się z nim zgadzać, oszuście. Jest taki jeden fakt, że gdy mnie wtedy trzymałeś łapami, poczułem w twoich rękach taki fajny smak, takiego jakby gluta. Jakbyś go właśnie gdzieś ściągał. Czekaj, jakiego gluta, co ty gadasz? Jeszcze trochę smar, jakbyś, nie wiem, wkładał rękę gdzieś przy koła, ale to pewnie tylko mi się przewidział tak. Kontynuuj. A, no i piesek nie umył zębów. Co aż na myśli?
No, coś ci wypadło z gęby. Co oznacza, że nie umyłeś ząbków po tym, jak byłeś w śmieciarce. No, a co do sąsiada, to w sumie do niego nie jestem pewny, ale kto inny mógłby to zrobić. No i to jest prawie cała historia. No dobra, niech będzie, powiem wam prawdę, tylko proszę, nie aresztujcie nas, no. To po prostu mówcie. No bo to było tak, że napadliśmy na niego, no. To nie był zamach, ale chcieliśmy po prostu sobie dorobić. I to się udało nawet jakoś. I przy okazji miałem tą kukłę, żeby ją podłożyć za jego. Ale gdy pan śmieciarka go wywoził, on zaczął paplać coś o jakimś turnieju. Że on coś tam nam może dać w nagrodę. My napadliśmy na niego dla kasy, ale wpadliśmy na to, że możemy zrobić zadanie w tym turnieju i podać się jako aktorów i po prostu zarobić więcej. I to cała historia. On jest prawie że cały i zdrowy. No, może lekko upadł na mordę, ale poza tym się dosyć dobrze trzyma. Dobra, to możecie go wypuścić? Okej, okej, tylko nie aresztujcie nas. Za późno. Jak ty byś wiedział, co ja doświadczyłem, ale ci nic nie jest? Tak, jest okej. Więc detektyw Burp dał radę. No, ma się rozumieć. Więc była drużyna cymbałów jest bezpieczna. Nie podoba już mi się nazwa. Trudno. Więc kto z tej trójki powinien odpaść? Czy Naut, czy strzelec, któremu policja odebrała broń, czy Chilbo? Tak, jest głosowanie i będzie trwało. No i dziękuję za oglądanie tego dziwnego i długiego odcinka. Do następnego. No i nara. No jak to się skończyło, to już mogę wyrzucić te łachy magika. Czekaj. Czy ja coś słyszę? No dobra, za chwilę włączam portal, więc będziesz mógł nurkować, bo już wszystko ogarnąłem. Czekaj, co nurkować? No zobacz, wybrałem cię, bo jesteś idealny. Jesteś długi i masz silnik, więc jesteś nawet szybki. Więc włączę portal i ty się musisz ślizgnąć powoli do środka. I po prostu odczepisz od siebie łańcuch. W sensie łańcuch, hak. I po prostu będziesz go szukał. I jeżeli go znajdziesz, to po prostu bierzesz go ze sobą. Jeżeli go nie znajdziesz, czy będzie niebezpiecznie, to bierzesz hak i pociągnij za hak, to wtedy cię wyciągnę. Czekaj, jego mam szukać? To ja może poinformuję o tym Chilbo.